Do kamery teraz, dobra.
sto lat dla Politechniki Łódzkiej. Najlepsze życzenia dla Politechniki Łódzkiej! Politechnika, kocham cię całką!
Tak, samych najlepszych studentów, samych wyróżnień na tle międzynarodowym.
Tak,
sto lat dla Politechniki Łódzkiej!
Kto mnie pocałkuje?
Wszystkiego najlepszego dla całej Politechniki Łódzkiej. Najlepsze życzenia urodzinowe. Samych sukcesów, dużo funduszy na badania.
Kto mnie ucałkuje? Wszystkiego najlepszego, Politechniko! Pocałkujmy się!
Najlepsze życzenia urodzinowe dla Politechniki
Łódzkiej! Kto mnie ucałuje? sto lat dla Politechniki Łódzkiej!
Najlepsze życzenia dla Politechniki Łódzkiej.
Zacałkujmy się!
Wszystkiego najlepszego, Politechniko!
Najlepsze życzenia dla Politechniki.
Na ry, no nie?
Wszystkiego najlepszego od... od...
Jeszcze raz. Okej. Jesteście gotowi?
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
To mnie
No mów życzenia jakieś.
Wszystkiego najlepszego dla całej Łodzi.
No i zepsułeś! Teraz to już nigdy nie będę w żadnej reklamie.
Trudno!